Jeżeli nie znacie konkretnej daty wygranych wyborów przez Donalda Trumpa, to zawsze możecie przyjrzeć się wykresowi kryptowalut, a tak naprawdę jakiejkolwiek większej kryptowaluty i zobaczycie, że ten moment, w którym wszystko zaczęło rosnąć, to właśnie 5 listopada, czyli dzień wygranych wyborów. Od tamtego czasu totalna wartość całego rynku kryptowalut wzrosła o 67%. A więc przyjrzyjmy się, kto najbardziej zyskuje na tym rajdzie Trumpa i jakie są ich wizje przyszłości.
Never sell your Bitcoin, right?
Przede wszystkim sam Donald Trump. Podczas letniej konferencji Bitcoin 2024 podkreślał swoją miłość do społeczności krypto i zapowiedział, że jego administracja przyjmie bardziej przyjazne podejście do rynków aktywów cyfrowych. I to właśnie wywołało falę optymizmu i niewątpliwy wzrost cen kryptowalut. Donald Trump i jego World Liberty Financial nie zwalniają tempa na rynku krypto. Od 30 listopada firma wydała już niecałe 45 milionów dolarów na 6 różnych krypto. A więc w co zainwestowali? Kupili ponad 8 tysięcy eterów za łączną kwotę 30 milionów dolarów po średniej cenie 3700 i obecnie są na plusie ponad 2 miliony. Kupili również CBBTC, czyli bitcoina na Coinbase. Kupili aż 102 bitcoiny po cenie średniej 97 tysięcy i dzisiaj mają zysk niemal miliona dolarów. 78 tysięcy tokenów Link. Po średniej cenie 25 tysięcy, czyli mają zysk ponad 300 tysięcy dolarów. Kupili również tokeny AAVE ponad 6 tysięcy i na tym zyskali już dziś ponad 30 tysięcy dolarów. A kupili go raptem 12 godzin temu, przy czym ten post jest sprzed 12 godzin, więc w dobę zarobili ponad 300 tysięcy dolarów. Dodatkowo kupili pół miliona tokenów ENA po średniej cenie niecałego dolara, przy czym są na wzroście 143 tysiące dolarów oraz Ondo 134 tysiące tokenów, które kupili niecałą godzinę temu, czyli dzisiaj już ponad 13 godzin temu i są na nim 30 tysięcy na plusie. I tutaj możemy przyjrzeć się dokładnym transakcjom, które poczynił World Liberty Financial, który jest po prostu produktem, firmą Donalda Trumpa i jego rodziny. A więc kto jeszcze zyska na tym wszystkim poza Donaldem Trumpem i jego rodzinką? Kolejnym wygranym może być Brian Armstrong, czyli założyciel właśnie Coinbase. Nazwał wygraną Trumpa świtem nowej ery. To właśnie on spotkał się już z nowym prezydentem, aby omówić potencjalne zmiany w polityce kryptowalutowej. A więc tak jak mówiłam, jeżeli nie wiecie, kiedy Trump wygrał, to spójrzcie na dołek i moment, w którym wszystko wystrzeliło. Dokładnie to samo wydarzyło się z akcjami Coinbase Global, które od tamtego czasu urosły niesamowicie, a dokładniej Dzięki wzrostowi akcji Coinbase wartość udziałów Briana Armstronga wzrosła do 11 miliardów dolarów. Kolejnym księciem wygranej Trumpa może być Michael Saylor i jego MicroStrategy to przykład niesamowitej transformacji. Firma posiada obecnie bitcoiny warte 43 miliardy dolarów. I to właśnie dzięki temu akcje wzrosły o 550% w tym roku. Saylor podkreśla właśnie, że bitcoin to sieć monetarna, której wszyscy potrzebują, a jednak wciąż niewielu rozumie. Po drugiej jednak stronie, odrzucając poklask politykom, stoi Vitalik Buterin, czyli twórca Ethereum. Krytykuje kryptowalutowych inwestorów wspierających polityków, którzy stawiają na władzę zamiast na etykę. To właśnie jego działalność koncentruje się na rozwoju ekosystemu Ethereum poprzez organizacje typu non-profit, czyli takie, które nie generują zysków. Jak możemy przeczytać na jego blogu, to ja z Władimirem Putinem w roku 2018. To właśnie wtedy wielu członków rosyjskiego rządu wyraziło chęć otwarcia się na kryptowaluty. To chyba nie potrzebuje większego komentarza. Mimo tego, że Vitalik Buterin stoi tak naprawdę okoniem względem polityki Donalda Trumpa, jego stanowisko może mu sprzyjać, bo Ether po wygranej Trumpa nie zatrzymuje się, rosnąc od 5 listopada ponad 70% i wielu oczekuje, że przebije swoje historyczne ATH jeszcze w 2025 roku. A na koniec król odrodzenia sam Brad Garlinghouse, czyli CEO Ripple, który jest jednym z największych krytyków SEC, czyli amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych, nazywając ich działania wojną z krypto. Ale to właśnie Donald Trump obiecał, że zwolni prezesa SEC pierwszego dnia swojej kadencji.
On day one, I will fire Gary Gensler and appoint a new SEC chairman.
Nie zdążył jednak tego zrobić, bo chwilę po ogłoszeniu wyników Gary Gensler zwolnił się sam. A token XRP związany z Ripple stał się czwartą co do wielkości kryptowalutą, rosnąc od tamtego czasu 60%. Tym samym przyszłość rynku kryptowalut rysuje się naprawdę ekscytująco, zwłaszcza w kontekście politycznych zmian w USA. Dajcie znać, czy wygrana Trumpa naprawdę rozpocznie nową erę dla branży. I nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby być na bieżąco z najnowszymi wiadomościami ze świata krypto. Dzięki.